Dzisiaj jest dwudziesty trzeci sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi rok, wtorek. I jestem teraz przed ambasadą bułgarską we Wrocławiu. Konsulat Republiki Bułgarii we Wrocławiu. Jest to słup y, sześćset sześć trzysta siedemdziesiąt osiem. O, tu jest widać dla konsulatu, dla konsulatu Republiki Bułgarii. To jest C D, widzicie? Tu jest C D. Dwa miejsca na samochody dyplomatyczne C D. Jest to, o, już osiemnasta godzina. Yy, ale duży ruch we Wrocławiu. Teraz jedenastka jedzie w kierunku dworca P K P, dwójka jedzie na Biskupin, więc osiemnasta godzina, wtorek, ale duży ruch we Wrocławiu. A tam jest Galeria Dominikańska i Kościół. To jest ile? sto metrów od Galerii Dominikańskiej. Tutaj się kończy, kończy, no, to centrum handlowe i jest właśnie flaga Re-, Republiki Państwa Bułgaria. Więc to jest tutaj pierwszy budynek właśnie, o, to jest pierwszy budynek, a tu jest centrum handlowe, więc na mapie łatwo znaleźć. A co to jest? Już się patrzę. To jest jedenastka, jedzie na Kowale. Czyli to już jest wjazd do Galerii Dominikańskiej, Plac Dominikański we Wrocławiu. Tu jest Misa Hindusa, restauracja indyjska Misa Hindusa i tu jest właśnie yy, konsulat Republiki Bułgarii. Jest to wiadomość do wszystkich wolnych ludzi. Dzisiaj jest wtorek. Wczoraj wróciłem z Czechosłowacji i Słowacji. Robiłem tam zakupy, jak część z Was może wie, w sieciach niemieckich tylko. W Kauflandzie, w Cieszynie Czeskim i w mieście na Słowacji Cadca. Tam jest trójstyk granic. Trójstyk granic. Polskiej granicy, czechosłowackiej i słowackiej. Tam byłem właśnie. Poskarżyć się w miejscowości Cadca do Jana Pawła drugiego, bo tam jego był wizerunek przy takim kościole pomalowanym na zielono. A dzisiaj właśnie po południu odwiedzam właśnie konsulaty we Wrocławiu. Co to jest za linia, zaraz powiemy.
Jest to dziewiątka i jedzie na Sępolno. Dziewiątka na Sępolno jedzie. I odwiedzam konsulaty, które są we Wrocławiu w rynku. W pierwszej kolejności dzisiaj odwiedziłem konsulat Rumunii w rynku Plac Solny, potem konsulat Republiki Indii w samym rynku, tam z boku ratusza to jest, konsulat Meksykańskich Stanów Zjednoczonych, to też tam w takiej bocznej uliczce przy rynku. Potem byłem przed ambasadą Ukrainy, tam chyba cztery filmiki nagrałem, a teraz wracając idę w kierunku P K P Wrocław. Tam na końcu jest dworzec główny we Wrocławiu. Może będzie widać, może nie. Ile? pięćset metrów? Stąd pięćset metrów. To teraz jestem właśnie przy yy, konsulacie Republiki Bułgarii we Wrocławiu. Tu są dwa miejsca parkingowe. I tu jest, o tu, o tu jest kamera, widać kamera, ale to w porządku. I jest flaga Republiki Bułgarii. Drodzy wolni ludzie, doszło do tego, że jest we Wrocławiu jeden bandyta sądowy z dziesięcioletnim stażem bycia pracownikiem sądu, ale już pięcioletnim stażem bandyckim jako przestępcy międzynarodowego. Magdalena Kaliszewska-Druzgała-Szczepanik. I to ona doprowadziła do takiej sytuacji, że państwo polskie nęka mnie uporczywie już piąty rok na całym świecie, a szczególnie w Europie. Państwo polskie chce mnie pojmać, zabrać mi wolność i wtrącić do jakiegoś śmiesznego i porąbanego i chorego psychiatryka na diabli wiedzą jak długo, czyli na całą wieczność. Tak pisało w tych pierwszych dokumentach. Oraz być może w tym samym czasie pojmać mnie i wtrącić do aresztu wcale nie tymczasowego, też na całą wieczność. Tak było w początkowych papierach, które czytałem. W związku z tym, jak oni są coraz bliżej, ten parszywy bandyta sądowy, Magdalena Kaliszewska, tu jest przystanek autobusów, autobusowy. To jest akurat teraz D. Teraz jest D i on jedzie na krzyki, na Giełda Centrum Hurtu, czy jakoś tak. Więc jeśli się to uda tym przestępczym, nikczemnym, podłym bandytom sądowym pojmać mnie w ogóle, czy na pół godziny, czy na dzień, czy na całą wieczność, to uniemożliwi mi to, a to jest sto dziesięć i winy rondo. sto dziesięć i winy rondo. Więc, a to jest tramwaj dwadzieścia trzy, a to jedzie, też dwadzieścia trzy jedzie na Kowale. dwadzieścia trzy na Kowale teraz jedzie. Więc jeśli to się uda tym podłym sukinkotom z parszywej zmiany, na którego czele w tym przypadku stoi bandyta sądowy, przestępca międzynarodowy Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około pięćdziesiąt dwa, która zhańbiła skutecznie dobre imię ziemi dzierżoniowskiej, bo właśnie ona pochodzi z ziemi dzierżoniowskiej. Będąc pracownikiem sądu we Wrocławiu, ona to zainicjowała swoimi podpisami na pozwach przeciwko mnie. Więc ta patolka sądowo-prokurwatorska z tymi prokurwatoriami, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo jak, nie, nie wiadomo po co, za siedmioma górami i za dziewięcioma rzekami, w tym te co najmniej dwie rzeki mogą być zatrute, tam jakieś śnięte ryby mogą być i te sprawy w tych rzekach, więc ta prokuratoria nie wiadomo skąd, to ona chce mnie pojmać cały czas od pięciu lat i pozbawić mnie wolności, co uniemożliwi mi, aby kontynuować moje wciąż poprawne, dobrosąsiedzkie relacje z państwem Republika Bułgarii, z jego urzędami państwowymi w Bułgarii, z jego urzędami zagranicznymi w Europie i na całym świecie, konsulaty, ambasady i inne powiązane organizacje, oraz nie mógłbym, będąc pojmanym i pozbawionym wolności, nie mógłbym kontynuować mojej dobrej przyjaźni z moimi znajomymi, którzy są Bułgarami, Słowianami. Nie mógłbym poznawać kultury bułgarskiej, ani uczyć się języka bułgarskiego i zwyczajów bułgarskich. Więc to jest poważne kolejne przestępstwo międzynarodowe popełnione przez skundlałego bandytę międzynarodowego, złodzieja parszywego, zuchwałego, kłamca, mataczyciela, oszusta i działającej Pracownicy sądu w złej wierze, powtarzam, to jest zła wiara. Mam nadzieję, że to wy wybrzmiało. Dlatego jest to dużym przestępstwem o bardzo dużym kalibrze międzynarodowym, że pracownik sądu rejonowego we Wrocławiu, Magdalena Kaliszewska, z jakichś dziwnych pobudek prywatnych, trzeba jej stan zdrowia psychicznego też ogarnąć, sprawdzić, że uniemożliwi mi kontynuowanie dobrych relacji ze wszystkimi ludźmi na świecie, ze wszystkimi obywatelami, ze wszystkimi państwami na świecie, ze wszystkimi urzędami tych państw, konsulatami i innymi organizacjami, które mogą być powiązane właśnie z rządami tych państw i z sąsiadami, którzy są obywatelami tych państw. Więc o tym jasno wszystkich, wszem i wobec po raz kolejny, kolejny i kolejny informuję. To jest y, y, konsulat Republiki Bułgarii we Wrocławiu. Centrum miasta, Galeria Dominikańska. To jest flaga tego konsulatu. Więc mam nadzieję, że jasno to wyraziłem wszem i wobec dla wszystkich wolnych ludzi. Co robi państwo polskie, co robi parszywa zmiana i co robią pracownicy sądowi we Wrocławiu parszywej zmiany. To jest linia N na Pietrusewicza, linia N. Pospieszna. Dziękuję bardzo.